Zapraszamy do recenzji przygotowanej przez TheBBRcast. Dzisiaj przedstawiam Bluetooth Comfort Laser Mouse firmy Targus. Myszka w kolorze czarnym, tym razem z elementami szarymi, bardziej stonowanymi i tak jak poprzedniczka zrobiona z wypolerowanego plastiku z logiem producenta. Drugą zauważoną zmianą jest spód myszki. Tym razem został on wykonany z miękkiego plastiku, który na pewno będzie milszy w dotyku, a co do samego użytkowania to już jest kwestia gustu, jak wiadomo, o gusta się nie dyskutuje. Kłopot z brudzącymi się szparkami według mnie pozostaje ten sam. Rolka podczas pracy klika w taki sam sposób jak poprzednia wersja i tak samo jak wcześniej jest to również trzeci klawisz tej myszki. Od spodu widzimy jedynie klawisz on-off oraz oczko lasera, który jest bezbarwny, co jest również zmianą po poprzedniej wersji, gdzie był to kolor niebieski. Wszystkie produkty tej firmy charakteryzują się prostotą w ich otwieraniu. W tym modelu również jest to zrobione na już wcześniej poznanym systemie magnesów, a w środku niespodzianka, transmitter Bluetooth, który wcześniej znajdował się na spodzie myszki. Oczywiście dwie baterie typu AA i bardzo podobne zapięcie trzymające baterię na swoim miejscu. Wszystko można rozłożyć i poskładać w bardzo prosty i szybki sposób i również przyjemny. Również ten model został zaprojektowany dla prawo- i leworęcznych użytkowników. A teraz zapraszam do oglądnięcia kilku dodatkowych zdjęć. Zapraszamy do subskrypcji i dziękujemy.